Dobry wieczór, witam po spotkaniu Jagiellonia Białystok Legia Warszawa. O komentarz meczu poproszę trenera Jagiellonii, pan Dariusz Dźwigała.
Po raz kolejny weszliśmy w mecz z nieocenianą bramką w drugiej minucie po stałym fragmencie gry. Za chwilę szósta, około szóstej minuty czerwona kartka i wszystkie nasze plany na ten mecz zostały pogrzebane. Chciałbym się odnieść tutaj na pewno do zmiany Tomka Frankowskiego. Absolutnie tutaj muszę powiedzieć, nie było sensu, żeby Tomek, tak nam się wydawało, żeby Tomek był na boisku, bo wiadomo, przy wyniku 0-1 i jednego zawodnika mniej chcieliśmy się cofnąć i poszukać swoich szans w odbiorze i strzeleniu z kontry. Liczyliśmy na szybkość Dawida, Tomka Kupisza, Daniego Quintany, dlatego stąd taka zmiana. Różnie to wygląda. Straciliśmy już postawienie żadnego zawodnika z takim zespołem jak Legia. Chcieliśmy się wycofać i szukać swoich szans z kontry.
Dziękuję, zapraszam do zadawania pytań.
Pierwsze pytanie, Andrzej Jakubowski, Jagiellonia.Net. Panie trenerze, po takich meczach, gdzie Jagiellonia po raz pierwszy w swojej historii przegrywa z Legią Warszawa w meczu Ligi Walkowera w Pucharze Polski 0-3 i po takich wynikach w grze, jakie miały miejsce w ostatnich czasach, trenerzy, którzy mieliby chociaż trochę honoru, podaliby się do dymisji. Co wy na to?
Ja chciałbym zwrócić uwagę na to, jak ten mecz się potoczył. Trzeba sobie przypomnieć mecz chociażby, bo pan powiedział o jakości gry. Graliśmy z Lechem 2 tygodnie temu dobre spotkanie, pomimo tego, że przegraliśmy, ale zespół funkcjonował bardzo dobrze. W tym meczu już powiedziałem, że straciliśmy bramkę w drugiej minucie, zawodnika w siódmej i z takim zespołem jak z Legią ciężko jest odrobić taki wynik.
Panie trenerze, jeszcze raz Andrzej Jakubowski, Jagiellonia.Net. Tomek Frankowski w dzisiejszym spotkaniu rozgrywał 300 swoje zawody w Ekstraklasie i zdejmowanie go w takim momencie gry i tłumaczenie pana na początku, że odpocząć, taki to trochę, że tak powiem, trochę kpin z pana strony.
Nie, to nie są kpiny, my szanujemy Tomka, znamy jego wartość i po prostu nieszczęśliwy wypadek, że tak się mecz ułożył. Nigdy w życiu byśmy nie zmieniali Tomka Frankowskiego W pierwszej połowie spotkania. Stawiając dzisiaj Tomka na to spotkanie, liczyliśmy właśnie na to, że ma spryt, że on potrafi Legii bramkę strzelić. Po prostu tak się mecz ułożył, jak się ułożył. Nie wiem, może to jest moja wina, że nie mam szczęścia. Drugi mecz, który prowadzę samodzielnie, można powiedzieć, na ławce rezerwowych, rozpoczynamy w ten sam sposób. Po prostu ten, kto nie ma szczęścia, może powinien pracować gdzie indziej, nie jako trener.
Dziękuję.
Tomasz Sołeć, Jagiellonia.Net. Ja mam pytanie takie odnośnie kilku ostatnich meczów. Da się tak zauważyć, jaka jest koncepcja drużyny, bo da się zauważyć, że panowie, duet właśnie trenerski stawia na grę bez napastników, bez nominalnego napastnika. Jak panowie widzicie tę grę, bo to naprawdę dzisiaj przy zdjęciu Tomka Frankowskiego wszyscy łapali się za głowę, bo to jest kolejny mecz, kiedy gramy bez nominalnego napastnika. Czy my mamy jakiś inny sposób na zdobywanie tych bramek?
To znaczy, my wyszliśmy z nominalnym napastnikiem, z Tomkiem Frankowskim. Ja już tłumaczyłem, dlaczego taka zmiana była produkowana. Tomek Frankowski jest zawodnikiem o ogromnych umiejętnościach czysto piłkarskich, ale jest to zawodnik, który się nie urwie, nie wyjdzie od połowy sam na sam. Liczyliśmy na to, że do takiej sytuacji po odbiorze piłki potrafi wyjść Dawid Plizga, Dani Quintana i Tomek Kupisz. Ja już to powiedziałem, że dla mnie jest to wielki piłkarz. Po prostu padło akurat na moją osobę, że do takiej sytuacji doszło.
A jak poprzednie mecze? Jak pan to usprawiedliwi? Tę grę na przykład z Widzewem wychodziliśmy bez napastnika z przodu.
Bez nominalnego, ale Dawid Plizga też grywał ataku i też liczyliśmy na to, na grę z kontry.
Powiem na początek, że szkoda mi trenerze, pan mógł się dzisiaj siedzieć tutaj i odpowiadać na te pytania. Natomiast ja chciałem zapytać nie o napastników, ale o defensywę, bo to już właściwie trudno nawet skomentować. Moje pytanie brzmi następująco. Czy piłkarze są, przepraszam, głupki, są głupkami, że nie rozumieją, co się do nich mówi? Czy wasza argumentacja, czy wasze informacje przekazywane do nich kompletnie są chybione? Dzisiejsza bramka pierwsza minuta, drugi karny i czerwona bez sensu, trzeci gol parodia, karny u Blacha kompletnie bez sensu. Przecież to nie pierwszy mecz, to już jest któryś gol i pan dobrze o tym wie i zawsze za każdym razem jest to samo, popełniamy błędy, wychodzimy źle, więc powtórzę moje pytanie. Czy piłkarze są niespełna rozumu, czy trenerzy nie potrafią w prostych, jasnych słowach przekazać, jak się gra w obronie?
Przede wszystkim <clears throat> każdy mecz, my wiemy, że to jest ogromny, ogromny nasz problem, jeżeli chodzi o grę defensywną. Każdy mecz analizujemy, wytykamy błędy, siedzimy po godzinie i popełniamy te błędy. Budowa zespołu polega na tym, że jeżeli ktoś nie wyciąga wniosków z błędów, po prostu musi odejść.
Podczas pas.
I takie Ja panu nie przerywałem, jak pan zadawał pytanie, także szanujmy się dobrze, ja odpowiadam na pytanie tutaj pana. Jaki my mamy wpływ na to, znaczy jaki mamy? Mamy wpływ, że straciliśmy bramkę, tak jak powiedziałem, po stałym fragmencie gry, który naprawdę dużo, dużo tego robimy. Ułamek sekundy ktoś się zagapi i tak wchodzimy w mecz z Legią Warszawa. Jest naprawdę ciężko wytłumaczyć te błędy, o których pan mówi.
Co dalej? Wypada Puka, który i tak grał słabo, wypada Norambuena, który i tak grał słabo. Nie mamy de facto lewego obrońcy w składzie. Ten, który przyszedł, jest tak słaby, że musi grać w młodej ekstraklasie. To ja rozumiem, że budujecie ten zespół, bo obaj mówicie, że budujecie ten zespół, no ale no chyba wiadomo, że budujecie zespół od tyłu, a znaczy w obronie to już jest pełna katastrofa. To jest coś strasznego, to tylko siąść i płakać.
Zgadzam się.
Chciałem jeszcze dodać, właśnie, to dlaczego wyrzucony był Luka Pejković, bo
Żeby się...
facet grał, że tak powiem, facet grał na jakimś tam pewnym poziomie, ale tych błędów za bardzo nie popełniał, tak?
A przede wszystkim grał do przodu i wiele asyst zaliczał i tak dalej.
Dokładnie, miał te podania, to dzięki niemu Tomek Frankowski między innymi strzelił bramkę na Łazienkowskiej, po pięknym zresztą podaniu. Miał te właśnie podania, które otwierały jakieś tą drogę do bramki, a tutaj to ja kompletnie nic nie widzę. Nic nie widzę. Ani Norambuena, ani Hanzel. No, trenerze, widzę, proszę mi na widzewie powiedzieć, co Lubos tak naprawdę, co dodał w tej grze. No bo dla mnie to on popełniał tylko same błędy w tej obronie. Jak oglądałem dwa razy powtórki.
Stąd nie było go dzisiejszej 18.
No właśnie, i co dalej? Aleksis wypada.
Ale nie ma alternatywy de facto. Nawet alternatywy nie ma. Już nawet ten słaby Aleks nie będzie grał.
Cóż ja mogę powiedzieć, no, jest nas tylu, ilu jest i będziemy musieli tą pozycję w obronie łatać zawodnikami pomocy.
Zamknąć pysk. Tyle, kurwa. Piłkę
Kamiński Emil, Legia.com. Trenerze, 2 tygodnie temu graliście z Lechem Poznań, dzisiaj graliście z Legią Warszawa. Za tydzień obie drużyny spotkają się przy Łazienkowskiej. No i pytanie, która gra której drużyny wywarła na panu większe wrażenie i która drużyna jest pańskim zdaniem faworytem do tytułu mistrzowskiego?
Trudno jednoznacznie to określić z racji tego, że dzisiejszy mecz się potoczył tak, jak się potoczył, że szybko straciliśmy bramkę i zawodnika i tutaj nie byliśmy praktycznie w stanie podjąć równorzędnej walki. Tak jak w meczu z Lechem. Lech w pierwszej połowie z nami starał się prowadzić grę, w drugiej połowie kompletnie zdominowaliśmy
Nie, to na studiach. Czyli, że jak chcesz wygrać, to musisz grać.
drużynę Lecha. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, to nie jestem w stanie panu odpowiedzieć jednoznacznie, kto jest lepszym zespołem.
Nawet dosyć dobrze.
Dziękuję.
Ja mam jeszcze pytanie, czy mógłby pan skomentować okrzyki z trybun po zmianie Frankowskiego, w trakcie wprowadzania Kowalskiego? No wie pan, jaki to był mecz dla kibiców, zapewne zna pan historię z flagami. Wie pan, jak prestiżowym meczem był ten mecz dla kibiców i proszę o skomentowanie okrzyków, które leciały, również w tym Auf Wiedersehen na koniec.
Ja chciałbym przede wszystkim podziękować kibicom za gorący doping i mogę ich przeprosić za to, że tak to się skończyło. Na pewno każda decyzja, którą podejmowaliśmy, mieliśmy takie przemyślenia, żeby poprawić jakość naszej gry w defensywie. Ja nie będę komentował okrzyków. Kibic ma prawo wyrażać to, co myśli. Ja mogę, tak jak powiedziałem, jako trener dzisiejszego meczu przeprosić kibiców za to, że ten mecz się tak potoczył, ale na pewno nie mogę odmówić naszym zawodnikom, że nie chcieli, walczyli tyle, ile umieli.
Karol Kosakowski, Tylko Piłka. Dlaczego drużyna trenowana przez obrońcę ma tak słabą obronę? Dlaczego obrońcom brakuje cwaniactwa na boisku? Zamiast faulować przed polem karnym taktycznie, tak to faulują taktycznie dopiero w polu karnym. Gdzie jest błąd, czego brakuje tam?
Zgadzam się z panem, że popełniamy indywidualne błędy w obronie, ale w piłce broni cały zespół. Tutaj nie chciałbym tylko winy zwalać na poszczególne formacje, ale wyglądamy jako zespół słabo w obronie. Nie wiem, dużo mamy, dużo pracy poświęcamy, efektu nie widać.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za wszystko.